Zarządzanie kontaktami. Synchronizacja kontaktów z kontem Google. Dzięki posiadaniu konta Google możesz synchronizować swoje kontakty, kalendarz i inne dane. Aby korzystać z synchronizacji, musisz posiadać konto Google oraz być do niego zalogowanym. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Zakładanie konta Google. Pamiętaj, że synchronizowane zostaną tylko kontakty zapisane w pamięci telefonu. Jeśli chcesz przenieść kontakty z karty SIM, skorzystaj z tematu Import kontaktów z karty SIM. Dotknij przycisk menu, a następnie wybierz ikonę Ustawienia systemu. Przesuń ekran w dół i wybierz Konta i synchronizacja. Dotknij nazwę konta Google, z którym chcesz synchronizować kontakty. Aby rozpocząć synchronizację, dotknij dwa razy opcję Synchronizuj kontakty. Synchronizacja kontaktów została zakończona. W ten sam sposób możesz synchronizować inne dane. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.